Słuchajcie, ludziska, sytuacja jest podbramkowa. Jest naprawdę grubo. Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj będę rozwoził cały dzień nawóz. Jeszcze nie wiem gdzie, ale na pewno jedno miejsce jest takie, w którym jeszcze nie byłem, także zobaczymy, co się dzisiaj urodzi. Dobra, towar mamy załadowany. Ja już jestem w drodze do Ormskirk. Nie jestem pewny, gdzie jadę. Wklepałem w nawigację miasto, a stamtąd będę kombinował. Dlatego, że nie wydaje mi się, żeby ktoś już zrobił tą robotę. Ja jestem chyba pierwszy. Pierwszy ładunek w tamte rejony, także patrzyłem na mapę, jak to tam wygląda. E, no i widziałem tam jakąś lagunę zaraz koło tego kodu pocztowego, który dostałem. Mam nadzieję, że to tam. Więc jadę w ciemno, zobaczymy. Będę po prostu szukał. Chodzi głównie o to, że te, te kody pocztowe, które dostajemy, one kompletnie nie są adekwatne do tego, co, co tak naprawdę jest. Zawsze to jest jakiś adres obok albo kilka mil dalej. Nigdy to nie jest dokładnie to miejsce, w które jedziemy, dlatego będę kombinował później. Do celu jakieś szesnaście minut i jadę przez jakieś takie osiedle. No i jak widać, nawigacja prowadzi w całkiem nietypowe miejsce. Przez osiedla. Cały czas jakieś mieszkalne domki. Chyba następnym razem będzie trzeba lepiej na to popatrzeć. Ale przynajmniej człowiek coś zobaczy, nie? A nie cały czas autostradą omijać.
A jak się da, to omijam autostrady. Właśnie dla takich miejsc, żeby zobaczyć trochę tej Wielkiej Brytanii. A jak mam okazję jechać przez Walię, to zawsze jadę jakimiś tam uliczkami, objazdami, bo jest po prostu ładnie. W Walii naprawdę potrafi być ładnie. Tutaj co prawda nic specjalnego, ale nie takie brzydkie te osiedla, ładne nawet. Fajnie sobie tutaj ludzie mieszkają. No dobra, my musimy skręcać w lewo. Nienawidzę tego znaku, czyli stacja pociągu. I tak, osiemnaście ton most, tak jak mówiłem, a my mamy tam jechać, więc no niestety musimy szukać jakiejś innej drogi. Więc jadę przed siebie. Tam był most osiemnaście ton, my ważymy łącznie ponad czterdzieści dwa. Także no, nie wypaliłoby to. No i co? Jadę, nie? Co mamy do stracenia? O nie, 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 dziesięć ton. Ale słuchajcie, widzicie jak ten znak dali? Zamiast dać znak przed skrętem, to dali go za skrętem. Dziwne, prawda? Ten znak, że ten most tam jest, powinien być tak jak widzieliśmy wcześniej z tamtym poprzednim mostem. A tutaj ja prawie skręciłem i dopiero patrzę znak dziesięć ton. Jakbym tam skręcił, no to byłby problem, bo ta droga dosyć jest taka ruchliwa. Za mną już jest parę samochodów. I ciężko byłoby wycofać jeszcze na ślepą stronę z powrotem na tą drogę, więc można się naprawdę zajechać. Czasami nie rozumiem, dlaczego tak to pokazują, że ten znak jest dopiero po skręcie. Tam nie było za bardzo gdzie uciec. No chyba, że tam był jeszcze jakiś zakręt przed tym znakiem, ale nie widziałem nic, więc dziwne, dziwne. Kombinujemy dalej, no. No, bo nie wygląda to za ciekawie. Dobra, tutaj w lewo. Słuchajcie. Ryzykujemy. Albo wiecie co? Może nie. O, i następny. Bez sensu tutaj to jest. Słuchajcie, chciałem skręcić w lewo. Popatrzyłem tam dalej, nie wiem, czy to było widać, ale znowu był znak, że nie dla pojazdów. Ym, no, nie dla ciężarówek. Ale to dopiero za skrętem. Naprawdę, nie podoba mi się tutaj. No dobra, w prawo. Wood Lane. No to w prawo. Robi się coraz ciaśniej.
No tutaj to już raczej nie wywiniemy, więc lepiej, żeby to było tu. Na końcu tej drogi w prawo, potem do końca i gdzieś tam. No robi się nieciekawie. Pocharujemy trochę po tym drzewie. Tutaj jest jakaś dziura, więc lepiej, żebym się wywinął. Podniesiemy sobie ośkę. No, tak bardzo blisko tej dziury, ona tak jest schowana. By tam wjechać kołem, to nieciekawie. No i dobra, no i co? Tutaj to już w ogóle zadupie. Ładny dom, nowoczesny. To chyba jest dom, czy to jakiś bunkier, kurde, jakaś tajna baza. Słuchajcie, popatrzcie, gdzie my musimy jeździć tymi cysternami. Znaczy, <laughs> może nie musimy, może ja się tu po prostu zapuściłem, a może to w ogóle nie tutaj. Nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia. Czy to tu, czy nie tu. Najwyżej będziemy cofać. No i co? Jadę dalej, no. Powiem wam szczerze, że lepszego miejsca znaleźć nie mogli. Ale jesteśmy w tym miejscu, to jest chyba tu, bo widzę jakiś traktor przede mną e, ze spryskiwarką, więc mam nadzieję, że to jeden z naszych. No musi to być z naszych, no chyba nie ten. Nie miałbym aż takiego pecha, że, że to nie nasz. My też mamy czarne traktory, więc... Ale naprawdę, sami widzicie, jakie tu jest zadupie. Słuchajcie, zadupie takie, że szok. Weź tu traf <coughs> po kodzie pocztowym. Słuchajcie, ludziska, sytuacja jest podbramkowa. Jestem ze złej strony. Przede mną jest traktor i przede mną jest pompa. Po lewej stronie jest zamknięta brama, a ja, słuchajcie, patrzcie, gdzie ja jestem.
Tutaj chyba raczej nie wjedziemy. Tam po lewej stronie jest zamknięta brama, a ja muszę cofać całą tą drogę, aż do samego końca, aż koło tej dziury tam. Wyjechać stamtąd całą tą drogę dookoła i jakimś cudem przeżyć. Słuchajcie, jest naprawdę grubo. Patrzcie na to. Kierowca traktora z przodu próbuje się do mnie dostać, ale nie może, bo tam jest jakaś dziura i płynie potok. <laughs> Także on nie może się do mnie dostać. E, moją jedyną nadzieją było wjechać w lewo w tą bramę, ale jest zamknięta. On nie ma pojęcia, czy da się to otworzyć, kto to w ogóle tam jest w stanie otworzyć, bo byłoby idealnie tam wjechać i gdzieś się tam wykręcić. A jak nie, to będę musiał cofać mile stąd, naprawdę daleki dystans i, i właśnie mi powiedział, że jak tylko zjadę z tych kamieni, wszędzie jest tak mokro i tak, e, e, że tak powiem, źle, że jak wjadę w tą trawę, to się zakopię. Także słuchajcie, plan jest naprawdę, mm, jakby to nazwać, plan jest, no nie z tej beczki, słuchajcie, nie, nie taki był plan. <laughs> Będziemy prawdopodobnie cofać. Idę sprawdzić jeszcze tam z drugiej strony. Jeszcze raz zobaczę na tą bramę, czy coś kurde wymyślę. Okay, I've got help here, I've got Will. Let's do it. <laughs> Okay, Will, just let me see the mirror, 'cause that, that'll be long trip. Long trip reversing. Somebody's coming behind us. Maybe they'll open the gate.
Ah, maybe they will. Do you want me to ask her?
I tell you what, let's, let's see. 'Cause who that could be? They must be going there, innit? There's nowhere else to go. So if I could only go in, just turn around, <laughs> it will make it a bit easier, innit?
Shall I walk down to him, Tom?
Oh, he went somewhere, didn't he?
He's backed off the road, hasn't
Oh, so he got lost as well.
he? He's seen some idiot come in with a wagon.
Oh, that's a bad news. Oh, unless he's seen us.
<laughs>
<laughs> He's probably thinking, what's going on? What you saying, that if we go off that track, then we're done? 'Cause I can see the whole game over then, yeah?
It's game over. It's game over. <laughs> Yeah, there's no second chances.
<laughs> Okej, plan jest następujący. Wycofać tu jeszcze kawałek. Spróbować nawrócić. Z, tutaj akurat takim, tak się złożyło, że gościu jedzie tam, gdzie jest ta brama. Więc on ją otworzy, ale powiedział, że raczej się tam nie zmieszczę. Natomiast jeżeli tu mi się nie uda wykręcić, to spróbuję wjechać na tamten jego yard i wtedy będę kombinował. Tutaj jest trochę zbyt wąsko, żeby nawrócić. Damy radę, słuchajcie, nie takie rzeczy się robiło. Yeah!
Told you do it.
Jesus Christ, oh, it's okay. <laughs> This is hilarious.
Fucking unbelievable.
This is crazy. <laughs> Alright, let's go. Do you know where to go?
Yes.
Oh my god, mate, this was a bit scary. You know that ditch on the right and on the, on the left.
Fucking hell.
It's just crazy, man. No, but every time I have feeling that it's okay, you know, the good access and stuff, it's not.
It never is. It never is.
<laughs> Yeah. I've passed that bridge before. I went through that bridge.
Go over here.
And that's all it is.
Yeah.
Oh my god. So all I had to do is turn right and I, will, I, I was here.
Yeah.
I'll get under that, nie? Także słuchajcie, przynajmniej będę w stanie wam pokazać, co się dzieje, jeżeli kierowca nie upewni się i sobie źle pojedzie. A tymczasem idę na chwilę z nim pogadać i rozładowujemy to. Dobra, także koniec przygód, przynajmniej na razie. Teraz podpinam to i rozładowuję. Najważniejsze, że się udało. Dobrze, że Will tutaj był, bo bez niego cofanie przez tamte dziury, naprawdę uwierzcie mi, nie wiem, czy to było widać, ale dookoła tej drogi były wszędzie po prostu potok, fosa. I tam w pewnym momencie przy cofaniu ta cysterna po prostu zapadała się w prawą stronę, dlatego się tak prostowałem. On mi niby pokazywał, że jest okej, że jest okej, ale ja czułem, że z prawej strony się trochę zapada. Ale słuchajcie, udało się. Udało się. Dobra. Jesteśmy gotowi na rozładunek. Teraz tylko czekam, aż do, on do mnie zadzwoni, bo powiedział, że jak wejdzie do traktoru, to zadzwoni i zaczynamy rozładunek. Dobra, Will już dzwonił, jest gotowy, także ja otwieram zawór i wysyłam do niego wiadomość.
Tam z przodu widać ten yard, tam gdzie jest ta brama zamknięta, a my byliśmy dokładnie tam. Piękne jaja, ale musiał mieć polew. No także słuchajcie, tak właśnie przebiega rozładunek. Ja odpoczywam po ciężkiej walce z tymi alejkami tam. Pozwólmy teraz pracować chłopakom, a raczej Willowi. Niech on teraz się napracuje trochę. <laughs> Żyć nie umierać, słuchajcie. Tak to można pracować. Koniec. Ja właśnie wyjechałem z farmy, jestem już w drodze na następny załadunek i ja już wiem, że będę robił cztery te ładunki tutaj dzisiaj w to samo miejsce, także tutaj będę się z wami żegnał. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się podobało, wciśnijcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, co sądzicie o całej tej sytuacji. I oczywiście zapraszam was do subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, które e, niedługo pojawią się już na YouTubie. Mam naprawdę dużo materiału, po prostu nie nadążam go sklejać, także te filmiki są z lekkim opóźnieniem, ale słuchajcie, ja się tego wszystkiego uczę, także mam nadzieję, że z czasem wszystko lepiej będzie mi wychodzić, a wam będzie się to podobać. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!